Jestem jedną z gwiazd Boguś Studio. Andrew. SRKT Andrew. Z okazji Nowego Roku życzymy wszystkim widzom i przyjaciołom kanału Boguś Studio zdrowia, żeby był zdrowy, nowych znajomości, które przyniosły wiele radości. Szczęścia, żeby mnie koledzy niechcący nie popychali na schodach. Cierpliwości i determinacji, żebyśmy dokończyli nasze filmy. Dla fajna jesteś. <clears throat> Wytrwałości, żeby się nie puścili chaty z dymem. <laughs> Mazur kurwa nie wejdzie. Spierdalaj. Pomóżcie kurwa, Mazur nie może wejść.